Nie jesteście sami, część trzecia. Zanim przekażę Wam i ujawnię kontakty Ziemian z innymi cywilizacjami, kumulacja przypadła na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok ze względu na anihilację materialną ludzi tej epoki, która już się wyczerpuje. Rozpada się pod naporem przełomu energetycznego budulec ludzkich archetypów, struktur D N A i ciał. Rozwinięte cywilizacje do Układu Słonecznego utworzyły pole, które pozostanie nienaruszone. Nigdy nie odnoszono się tak jak w owym czasie, tak wzniośle do Ziemi o Ziemi i jej mieszkańców. Obecnie Ziemia posiada uniwersalną konstrukcję. Naturalna baza Ziemi jest niezniszczalna. Powoli część ziemskiej populacji wymknęła się spod wpływów manipulacyjnych. Cywilizacyjnie gwiezdny rozwój pełnego wzniesienia ludzkość osiągnie w roku ziemskim dwa tysiące sto sześćdziesiątym drugim roku, a w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym kalendarza imperialnego. Obecnie trwa obserwacja i potajemnie osłabia się prymitywne rządy, by ułatwić ich przeszłą asymilację. Kolejną rzeczą osłabiająca moc rządu i urzędów, prezydentów i rządów będzie ograniczona. Doprowadzi to do tego, że moc decyzyjna prezydentów i rządców będzie ograniczona, aby być efektywna, a w tych paru dziedzinach będzie to miało bezpośredni wpływ. Aby przygotować Ziemię do poziomu innej wibracji oraz częstotliwości. Charakterystyka, typy istot przebywających w obrębie wymiaru. jeden. Ewadamik or Ewa S, omijający zapory, utrudnienia. Te istoty posiadają symbijant, duszę wewnętrzną indywidualną rasy ludzkie. dwa. Draconian or Draco S, jaszczury, gadoidy. Te istoty nie posiadają symbiontu, duszy wewnętrznej indywidualnej, ale zbiorową jaźń symbijant, duszę jaszczurowej lub gadziej linii genetycznej, umysł zbiorowy bez indywidualizmu, cecha społeczności pasożytów. Obie grupy dominują w tym sektorze galaktyki. Istnieje konflikt na skalę kosmiczną pomiędzy tymi dwoma grupami istot określanymi jako anioły i upadłe anioły. Upadłymi aniołami są osobnicy z gadziej linii genetycznej. Grupa ta dąży do opanowania przestrzeni życiowej w każdym czasie i miejscu. Owi osobnicy zamieszkują sfery ziemska, podziemna i pozaziemska.
Istnieją przymierza obcych pozaziemskich, grupy zwalczające się. Planeta Ziemia i system słoneczny są strategicznymi miejscami w tej części galaktyki. Przymierza, Federacja, Vega Lyra, Taygeta Pleiades, Tau Ceti, Wolf czterysta dwadzieścia cztery, Procyon, Alfa Centauri i Zeta Reticuli i ich filozofia życiowa nie jest filozofią agresji. Większość należy do humanoidów z grupy A, Evadamik, Imperium, Alpha Draconis, Epsilon Boots, Rigel Orion, Bellatrix Orion, Polaris, Nemesis, Czarna Gwiazda, protogwiazda o zbyt małej masie, aby nastąpiły reakcje termojądrowe, więc jest ona zimną kulą na zewnątrz waszego systemu w kierunku Oriona jeszcze bliżej Alpha Centauri, odkryta niedawno jako satelita Iris i Zeta Reticuli dwa. Ich filozofia to filozofia pasożytów, filozofia agresji, większość to jaszczurowate i ich linie genetyczne. Korporacja, kolektywna inteligencja skoncentrowana przede wszystkim w systemie słonecznym, Sirius B, Arcturus, Aldebaran, Altair Aquila, Boots Centaurus i Barnard's Star, współpracujący. Humanoidzi i jaszczurowaci w zakresie od umiarkowanej, filozofia interwencjonizmu pasożytnictwa do skrajnego pasożytnictwa. Rodzaje istot przebywających na tej planecie w kolejności alfabetycznej: Agarians, A, Agarianie, Agartianie, grupa azjatyckich i nordyckich ludzi, żyją pod powierzchnia Ziemi, w okolicach Gobi. Są to systemy pieczar, rozciągające się pod Himalajami do ich zachodnich granic, gdzie egzystują Nagas. Systemy pieczar łącza Agarthi w centralnej Azji i świat węży. Mamy tu kult węża i gadzich współpracowników. Utrzymywali oni kontakty z nazistowskim Fuli w czasie drugiej wojny światowej. Dawno w przeszłości doszło do konfliktu z kultem węża po wejściu wojowniczych mnichów do jaskiń wyznawców kultu węża. W wyniku konfliktu Gadi i ich kolaboranci zostali przepędzeni, jednak ostatnio odzyskują tereny, z których zostali wypędzeni. Alpha Draconians, jaszczury z Alfa w gadzie istoty, które założyły kolonię w Alfie Draconis.
Jak wszystkie gadi twierdzą, że zapoczątkowali na tysiące lat temu życie na Ziemi, co by usprawiedliwić próbę przechwycenia na własność Ziemi. Są większą częścią zaplanowanego najazdu, który ostatecznie dąży od ukrytego trybu infiltracji do jawnego trybu najazdu. Okazja do przechwycenia planety skończy się z chwila, kiedy ludzkie społeczeństwo stanie się międzyplanetarną i międzygwiezdną potęgą. Oni cały czas próbują blokować rozwój, jak i technologiczny, ludzi na tej planecie przez niedopuszczenie zaawansowanej technologii od mas społecznych ludzi, które prowadziłyby do ewentualnej kolonizacji innych planet przez Ziemian i ewentualne rozwiązałoby problem przerostu populacji, zanieczyszczenia środowiska, żywności i innych środowiskowych problemów. Wiedzą jaszczurowaci, że Ziemianie mają wrodzony instynkt samoobrony, więc nie chcą oni, żebyście osiągali międzygwiezdne możliwości i stali się zagrożeniem dla ich imperialistycznych zapędów. Kerians, Draconian Reptilianie, Altairians, Altarians, gadzi mieszkańcy Altair, gwiezdnego system w konstelacji Orła. We współpracy z mniejszym nordycznym ludzkim elementem i współpracujący z szarakami oraz wojskowymi ziemskimi kolaborantami. Główne źródło kolektywu znanego jako zbiorowe, które utrzymuje więzi z Ashtar i gadzimi kolektywami. Draconian, Anakim D. Anakim, giganci o wzroście do dwunastu stóp, wynikającym z zaburzeń genetycznych, pochodzących ze związków samozwańczych bogów i ziemianek. Są bardzo podobni do ludzi i mogą się z nimi mieszać. Spotykani w pieczarach Ameryki Północnej w obszarach pomiędzy Alaską, Meksykiem, Teksasem. Ewadamik, Antarktikan, Antarktykanie to jest tajny obszar operacji dla obu ludzkich i gadzich istot. Tam aryjscy naukowcy hitlerowscy zbudowali dyskoidalny pojazd Haunebu V siedem. Dyski mogą być pilotowane przez czystych, wyhodowanych blondynów o niebieskich oczach rasy aryjska. Podziemne ludzkie społeczeństwa rozwinęły włosy blond z powodu braku światła słonecznego, a nie z powodu związków genetycznych. Baza Antarktykanów znajduje się poniżej gór Neue Schwabenland, Antarktydy. Natomiast obca siłą gadzich rozciągnęła terror przez ten sektor galaktyki, zdobywając i popełniając okrucieństwa przeciw spokojnym mieszkańcom innych światów.
W tym procederze uczestniczą ludzie z Antarktyki. Tam zawiązała się współpraca niemieckich hitlerowców z szarakami na pokładzie dyskoidalnego statku. To jest stwierdzone traktat z szarakami był zawarty przez bawarski Tuli i Iluminatów w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Ta współpraca została przeniesiona do Ameryki przez C I A, które było założone z pomocą amerykańskiego hitlerowca piątej kolumny, jak również europejskiego hitlerowca, który był przeniesiony do Ameryki za pomocą projektu Paperclip i inne tajne operacje po zakończeniu drugiej wojny światowej. Ewadamik, Draconian, Atlans, Atlantowie, Atlanci emotikon smutek. Ci ludzie zwykle opisani S A jako życzliwi w porównaniu do innych grup. Zamieszkują ogromne miasta umieszczone w pieczarach w południowej Brazylii i otaczających regionach. Nazwa przyjęta z powodu terytoriów, które należały do przedpotopowego atlantyckiego imperium. Ewadamik, Bernarians, Bernarianie, mieszkańcy systemu Gwiazdy Barnarda, ludzie przynajmniej w części kontrolujący ten system gwiezdny, wraz z pomarańczowymi. Kilka źródeł wskazuje na możliwą współpracę z gadami. Butins, Buteanie, gadi z systemu Wolarza, zaangażowane w infiltrację społeczności ludzi na tej planecie, biorą udział w przejmowaniu kontroli nad ludźmi w celu niedalekiego przejęcia planety i eliminacji, dominacji ludzi na planecie. Draconian, Ketians, Tau Ketians, Cetianie z Tau Ceti, ludzie z wyglądu przypominający mieszkańców obszaru Morza Śródziemnego. Oliwkowo-brązowy kolor skóry. Posiadają bardziej spiczaste uszy, są bardziej masywni od ludzi, nos bardziej obszerny, krótkie włosy. Mają przymierze z Epsilon Erydani i Plejadami oraz należą do Federacji z Vega, Ummit, Ewadami K. Kameleon, kameleony, genetycznie to gadi, jednak mogące upodabniać się do ludzi, humanoidów. Używają modyfikatorów wyglądu zewnętrznego typu holograficznego, kiedy udają ludzi. Posiadają podziemne urządzenia w okolicach Dulcey, Nowy Meksyk, Dugway, Utah, Groom Lake, Nevada, Deep Springs, Kalifornia i Fort Lewis, Washington i w innych miejscach.
Zaangażowane są w kilka programów infiltrujących ludzi. Gadi na przykład używają soczewek kontaktowych celem zamaskowania swoich źrenic w kształcie szczelin ustawionych pionowo. Planują cicha inwazję na społeczności ludzi, humanoidów celem likwidacji ludzi i zdobycia przestrzeni życiowej. Drakonian. Chupacabra, chupacabra. Wiele zabójstw kojarzonych jest z dziwnymi stworzeniami nazwanymi jako nieprawidłowe biologiczne jednostki A B E. To jest krzyżówka pomiędzy jaszczurowatymi a człowiekiem. Jako dwunożny, wyprostowany dinozaur o kształcie czaszki i oczu podobnych do człowieka, bez ogona. Ma małe, czerwone, wydłużone oczy, małe nozdrza, małe usta z klem, małe zęby, włosy czarne. Posiada umiejętność zmiany swojej barwy jak kameleon. Na łapkach ma silne pazury jako swoją broń. Porusza się szybko i jest w stanie skakać ponad drzewami. Nogi stworzenia przypominają nogi gadów lub kozła. Posiada mięsiste membrany wychodzące z jego pleców zdolne do zmiany barwy i pomagające w poruszaniu się i lataniu. Posiada ogon służący za ster podczas latania. Porusza się bardzo szybko. Obserwowany w wielu obszarach Puerto Rico. Dłubacze, inna mutacja jaszczurki albo rasa węża zdolna do ukrywania się w norze pod ziemią. Czworonożny, zdolny do tworzenia sztucznych tuneli jak krety, albo nawet komory do usidlania albo zabicia niczego nie podejrzewających intruzów wchodzących do podziemnych tuneli. Mają wysoko rozwinięty system biowyczuwania. Dobrze poinformowani, rezydenci stali lub tymczasowi, zajmujący się potajemnie rządzeniem, tworzący tajną społeczność, zarządzający tajnymi podziemnymi bazami w Stanach Zjednoczonych i całej planecie. Wielu z tych grup posiada technologie umożliwiające przemieszczanie się do innych planet systemu słonecznego. Grupa ta ma międzynarodowe więzi. Evadamik. Dragonworms, smocze robaki, są to stworzenia podziemne i bardzo rzadko obserwowane. Jest to mutacja rasy wężowej, gadziej, lecz bierze udział w spiskowej działalności gadów. Są bardzo inteligentni, z wyglądu przypominają robaki lub kule, bez kończyn.
Dwarfs, drwale, zdrobniali ludzie spotykani blisko pieczar w różnych częściach świata, włączając północna Kalifornia i południowo-wschodnia Arizona oraz południowo-zachodni Nowy Meksyk. Posiadają technologię czasoprzestrzenną z możliwościami podróży międzyplanetarnych. Dekagram Aquaticus. Syreny, zanim powstało życie na lądzie w pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej i szóstej generacji, jak i siódmej obecnej generacji ludzkiej. U zarania dziejów doszło do rozdzielenia gatunku Homo na Homo sapiens ludzi lądowych i Homo sapiens aquaticus ludzi wodnych. Oni żyją we Wszechoceanie już od około siedmiu milionów lat. Odkąd na afrykańskim wybrzeżu Oceanu Indyjskiego doszło do zejścia pewnego gatunku człekokształtnych na plażę, gdzie znalazły one dużą ilość wysokobiałkowego i łatwo przyswajalnego pożywienia w postaci ryb, krabów, alg i innych owoców morza, co wpłynęło dodatnio na rozwój ich mózgu i przyspieszyło uzyskanie postawy wyprostowanej, zaś po upływie kilku dalszych milionów lat spowodowało przejście ze środowiska lądowego do środowiska morskiego. Spowodowało to u nich zanik nóg i wykształcenie się ogona z płetwą ogonową. Poza tym istoty te przystosowane są do ciemności panujących w wodach Wszechoceanu, stąd ich ogromne oczy, w których rodopsyna została zastąpiona przez chryzopsynę, bez czego widzenie w szczątkowym świetle, przenikającym do około trzystu metrów głębokości, byłoby niemożliwe. Istoty te posiadają zmysł echolokacji jak waleniowate, dzięki czemu orientują się w wodnych przestworzach oraz umiejętności oddychania pod wodą, która się wykształciła. Istoty te oddychają powietrzem rozpuszczonym w wodzie jak ryby, oddychają tak jak waleniowate powietrzem atmosferycznym. Wodne istoty zwane rasą Trachi Aquaticus to wczesna rasa pradawnych wodnych istot bardzo inteligentnych, znane wam z mitów i baśni jako syreny, są pozostałością istot i przybyszy poprzednich cywilizacji. Syreny i ich potomstwo oraz dzieci, które podobnie jak ludzkie osobniki rodzą się pojedynczo, a rzadko dwójkami. Jest też odmienna rasa zwana trechami, czyli tak zwane rusałki według waszego nazewnictwa, są drobniejszej postury w porównaniu z ludźmi, ale ich muskulatura jest bardziej widoczna, żylasta, niezwykle silna. Są rasą należącą do rdzennej populacji prastarej Tiamat Ziemi, to także jedna z przedstawicieli pierwszej generacji istot ziemskich.
Są rdzenni, niemieszani i przetrwali. Nie są podatni na ingerencję innych istot. Są agresywne dlatego, że doznały wiele krzywd od ludzkiej populacji, teraz unikają was. Trachi aquaticus, syrenia społeczność. Są inteligentnymi istotami dwudysznymi. To społeczność linarna są w głębiach oceanicznych pod dnem oceanów wodne kratery rozwiniętych wodnych cywilizacji korzystających z energii wody oraz asymilacji źródeł fauny i flory iluminescencyjnej, która daje im światło wewnątrz powierzchni Ziemi. Światło przetworzone przez kryształy daje im energię oraz zasoby życiowe. Żyją w zamkniętych, jasno oświetlonych przestrzeniach, wypełnionych urządzeniami technicznymi nieznanego dla ludzi przeznaczenia. Są usposobienia dobrodusznych istot w srebrzystych odzieniach z tworzywa nici pozyskiwanych z kryształu i wody oraz złota, anatomicznie nie różniących się od was, bez jakichś rybich ogonów czy płetw, ale mających widoczne skrzela tak, że mogą oni oddychać w wodnych głębinach, gdzie mieli plantacje jadalnych wodorostów. Polowali i wydobywali także złoża ropy naftowej oraz substancji programowalnej, zwanej przez ludzi Black Goo. Posiadają biologiczne środki techniczne z wyhodowanych przez siebie roślin i zwierząt. W tym kontekście nie może być mowy o rozwoju technicznym syren w waszym tego pojęciu. Ta społeczność doskonale wie o życiu na powierzchni i wiedzieli, co dzieje się na lądach, a nawet potrafią biegle władać kilkoma językami ludzkimi. Są bardzo rozwinięci pod względem zmysłów postrzegania oraz posiadają w głowie lokalizatory echolokacji. Porozumiewają się doskonale z delfinami, które są ich sojusznikami i przewodnikami po płytszych głębinach akwenów wodnych. Mogą oni otrzymywać energię, metale i tlen w drodze jądrowego rozszczepiania wody. Na razie chcą uświadomić też ludziom, że przyszłość ludzkości leży także w głębiach oceanów, zasobnych w niewyczerpane bogactwa. Ale boją się reakcji destrukcyjności i zachowań ludzi. Ewa Borgs. Ewa Borgowie, cybernetyczne formy kontrolowane przez ludzkie jednostki albo ludzie zmienieni chirurgicznie do takiego stopnia, że stali się cyborgami z natury, choć jeszcze zachowują duszę Ewadamik.
Draco Borgs, cybernetyczne formy skontrolowane przez gadzie istoty. Te formy cybernetyczne mogą też być ożywiane, kierowane przez upadłych nadprzyrodzonych osobników lub parapsychiczne istoty. Mogą infiltrować społeczność ludzką, a wyróżnia ich na przykład brak odcisków palców, sztuczne umiejscowienie części ciała, może im towarzyszyć zapach siarki. Drakonian. Gizan, Gizan, Gizanie. Ludzie z Gize byli wskazani przez Plejadan, jak również innych. Tam jest ogromna pieczara głęboko pod Egiptem, która jest zamieszkała przez ludzi z bliskimi więzami z amerykańskim, tajnym rządem światowym. Ludzie z Gizy są kontrolowani przez jaszczurów, którzy są panującą potęgą. Greens, D. Zieloni ludzie normalnego wzrostu posiadający oliwkowy kolor skóry. Utrzymują, że pochodzą z przestrzeni znajdujących się pod Europą. Ewa Damik, Semi Semiase.